Witaj na naszym kanale Artemisia Annua. Dziś jest przepiękny dzień. Zapraszam Was na śniadanie mocy. Z czym to śniadanie będzie? Z roślinami z mojego ogródka. Między innymi z rzeżuchą łąkową, o której ostatnio opowiadaliśmy. Oprócz rzeżuchy do naszego śniadania mocy będziemy również potrzebować czosnku niedźwiedziego. Może to być jakieś pięć sześć listków. Jak nie macie go w swoim ogródku, to poszukajcie w lesie, jeszcze o tej porze rośnie. Smacznego! Zapraszam do tego śniadania mocy, które Wam da power na początek dnia. Subskrybujcie nasz kanał, a jak Wam się podoba, to dajcie nam łapkę w górę. Do zobaczenia, do następnego.